Tam panie na winnicy, tak? Co tam panie na winnicy? To proszę bardzo. Sprawdźmy sobie, jaki jest krajobraz po burzy, bo nie robiłem tego wcześniej. To znaczy wiedziałem, że jest burza, ale później pojechaliśmy na zakupy i tak jakoś nie bardzo miałem czas, żeby przejść i zobaczyć, co tu się dzieje. O, już wiem. Tu mam winorośl do podczepienia. To może to zrobię od razu. Tak wygląda taras. Pozbieraliśmy trochę. Jak widać, jest tutaj mokro. I ściana też była mokra, a nad sobą mamy dach i tego dachu jest 2,5 metra, więc deszcz padał poziomo. Poprzewracało nam cytryny, pomarańcze, papryki, ale na szczęście tutaj wszystko jest ok. Tutaj też wszystko jest ok. Chili była położona, więc nie wiem, czy patyczka nie włożę do niej. O, mój hamaczek cały mokry. Jak ja będę wypoczywał teraz? A będę musiał go zdjąć i wysuszyć. Jeżeli ktoś z szanownych Państwa oglądał odcinek o tym, jak wieszałem tą winorośl tutaj na górze, to ona jest przypięta na takim drucie. Z czego ten drut jest? Z siatki leśnej. To on chyba jest trójka. Ocynkowany drut, twardy. No i wiatr zrzucił z takiego haka to. Ale aha, no nie jest zerwane. Nie jest zerwane, tylko po prostu rzeczywiście jest odpięte. A no to luzik, nie będę musiał się męczyć. Mam nadzieję, że tu nigdzie latorośle nie są połamane, bo żal by mi było takich pięknych winogronek. Tutaj jest trochę odgięte na maksa, ale nie jest połamane. Winorośl jest giętka, to da radę. Dobra, podepnę sobie i zaraz zobaczymy. Tylko czy ja to wyciągnę jedną ręką? Ech, na luzie. Proszę bardzo. Zawieszone. Jedna szkoda naprawiona. Nie widzę więcej, żeby tutaj było coś połamane. Całe szczęście. Tu jest zrzucone do środka. To wyciągniemy na zewnątrz, żeby mi nie przeszkadzało w leżeniu na hamaczku. Dobra, idziemy w pole zobaczyć, co tam. Po mojej prawej stronie zboże ma się dobrze. Chociaż tutaj wiało, nie było żadnych trąb powietrznych. Jak oglądałem w telewizorze, to po prostu dramat ludzie mają. Tutaj trochę położone jest, ale nie bardzo. I tam dalej też. W miarę to dobrze wygląda, ale po mojej lewej stronie już widziałem, że trochę kicha jest. Żaden ze mnie rolnik, więc nie wiem, jak się to zbiera. Część pola jest w dobrym stanie, a część pola jest w stanie takim. To wszystko leży na ziemi i ciągle jest mokre jeszcze, stratowane przez wiatr. Nie wiem, może kombajny... O, tam z tyłu też, daleko, daleko hen. Zrobimy sobie zbliżenie. Czy ja mam wodę na obiektywie?
No tam też jest lipa. Nie wiem, może kombajn da sobie radę, ale wygląda to dość słabo. Ja to ogólnie jestem bardzo zadowolony, bo w tym roku to przyroda dała sobie spokój tutaj z moją działką. To znaczy nie było ani przymrozków, żadnych chorób póki co nie widzę, oprócz przędziorka na dole, bo tam tych dolnych parę krzewów mocno zaatakowanych przędziorkiem. Tutaj jeszcze się to nie przeniosło, ale niestety trzeba będzie czymś to opryskać, bo samo cięcie nie daje rady i usuwanie tych liści, które są zaatakowane, bo on sobie zimuje, ten przędziorek, i później się przenosi coraz dalej, coraz dalej. Są odmiany, które są odporne na to, między innymi Market, którą bardzo lubię, którą tutaj posadziłem i którą będę musiał poprzewiązywać, bo wiatr sobie dał radę z tym. Schuyler, który tutaj szaleje, też mu się nic nie stało. Ten drut w tym rzędzie zawsze był, jak tylko przyszedł jakiś większy wiatr, to on zawsze był pozrywany. No ale teraz mam jeden drut na samym dole nośny, tu jest podwójny, tu jest podwójny i tu jest gruby, ta dwójeczka, i teraz się nic nie dzieje. Póki co się nie wygina, nie rwie, chociaż jest luźny. Ja raczej nie naciągam tych drutów zbyt często. Po tej stronie, jak widać, to tutaj w ogóle jeszcze jest kompletnie nie naciągnięty. I chyba tak go zostawię, dopóki te rośliny nie zaczną rosnąć wyżej. Dobra, w tym rzędzie jest spokój. Nic nie widzę, jagody pękają. No lipa. Lipa. Zaraz szara pleśń wejdzie. Smutek i żal. I niedowierzanie. Za dużo wody nagle i tak sobie roślinka bierze i magazynuje wodę w gronach, że grona pękają. No trzeba popodwiązywać trochę tego. Jednak mimo wszystko ten wiatr dał sobie radę z tymi niższymi latoroślami. Idziemy do drugiego rzędu zobaczyć, co się dzieje. Tutaj szuler też popękany. Z przykrością stwierdzam, że niestety trzeba będzie czymś spryskać na szarą pleśń. Nie wiem, czy siarka miedzian pomoże. Ojej, ojej, a tak się cieszyłem, że będzie super, hiper sezon bez stosowania oprysków. No te starsze rośliny to dają radę. One mają gdzie zmagazynować ten nadmiar wody. Nie leci to wszystko do gron, ale te młodsze rośliny to nie dają rady. Tutaj jest wiśniowy ranny i on na takiej małej roślince nie popękał. Tutaj są trochę starsze rośliny market. I co tutaj mamy? Tutaj nie są popękane, a przynajmniej ja nie widzę za bardzo. Czyli być może po prostu powycinam te grona porażone. Zobaczymy. A tu jest najstarszych 5 krzewów market, które mam. To były 5? Raz, dwa, cztery. Bo piąty tam chyba wypadł. No w każdym bądź razie to są najstarsze, widać po pniach. To są najstarsze krzewy i one są czyściutkie. Już nawet część gron odsłoniętych do tego, żeby mogło słońce se pooperować, żeby miał więcej tanin w czerwonym winie. No i do podwiązywania cała góra. To tyle wiatr zrobił. To są jakieś stare, połamane latorośle. Nie wiem, skąd się wzięły, bo ja to codziennie prawie wybieram. Codziennie coś się pojawia nowego. Dobra, następne rzędy. Dramat.
Co prawda tutaj dookoła są odmiany, które są na niego dosyć odporne, jak widać, nie są porażone. No ale ten wiśniewej ranny i kazaczka, to są takie delikatne odmiany, ja je lubię, ale no przesadzają z tą swoją delikatnością. Tutaj to samo. No to wszystko trzeba będzie spryskać. Tu następne, no to jest wszystko wiśniewej rannej i on cały jest biały od spodu i grudki na górze. I wszystko muszę znowu podwiązać. Znaczy tylko tą samą górę, bo podwójne druty jak widać dają radę. Tutaj spoko luz, tutaj spoko luz. Powsadzane nówki sztuki, głównie market i to co powypadało z rzędów, to też zostało uzupełnione. Nie pamiętam co to jest za odmiana, ale ja jej też nie chciałem za bardzo tutaj mieć, chociaż te krzewy dają radę. Tu się coś wydarzyło. Tutaj spoko. Co prawda trzeba to wszystko powycinać, więc defoliacja niedługo wkroczy. No jak zwykle będę to robił nożycami elektrycznymi, tymi do cięcia żywopłotu. Oszczędzają moją moc zgromadzoną w mięśniach. To jest ostatni rząd od tej spokojniejszej strony i tutaj no kilka latorośli do podwiązania. Nie, tu jest cały pęd. Aha, bo ja tutaj mam zastąpić ramię tym nowym pędem i on w ogóle nie był przywiązany. No ciekawe jak ja to ominąłem. To wszystko muszę podwiązać, no i ogłowić te latorośle. Nie widzę większych szkód. Tutaj jest znowu Seyval Blanc i on też jest popękany. Chyba jednak wjadę tutaj z jakimś preparatem na szarą. Nic się nie zalęgło, zanim te gronka nie odpadną. A tu jest w ogóle jakieś poparzenie jeszcze słoneczne. Przecież ja niczym nie pryskałem, więc niczym nie może być innym poparzone. No słabo, słabo to wygląda. No to tak, gradobicia nie było, ale wody za dużo jak widać i gronka popękane, fifa rafa. Nie na wszystkich roślinach, ale na wielu tak. Tutaj też sejwal, jedna ze starszych roślin i tutaj też jest popękane. Kurde. No słabo to wygląda. Smutny jestem. Nie widziałem tego z daleka, no ale teraz zauważam i słabo to wygląda. Pomidorki na winnicy na zewnątrz, te, które były dosadzane, wyglądają tak. No i nic im się nie stało. Czyli burza im nie zaszkodziła, za to są obficie podlane. No i we foliaczku luzy rajtuzy, rondo czerwone. W sumie to już jagody są dojrzałe, co po niektóre. Jeszcze nie są brązowe pestki, ale już są słodkie winogronka. Za ciepło i za dużo wody. Jeżyny też już czarne trzeba zacząć zbierać i pakować w słoiki. Tu mi się stało. Tu mi brzoskwinkę pogięło i ją będę musiał podwiązać. Ale na szczęście gałąź wytrzymała, pień wytrzymał. No tylko leży wszystko na glebie. I winorośl też zarośnięta z jednej i z drugiej strony. Wilgoć, panie, okrutna. Do tej pory jeszcze krople są deszczu, a z tamtej strony nie było nic. A Izabela na dachu nic sobie z niczego nie robi, ani ze słońca, ani z deszczu. Gron jest tyle, że Chyba niedługo mi cały dach zarwie od tego ciężaru. Obróciła się na dół już i widzę, że teraz leży i ukrywa mi deski. Ale znowu będę miał dżemu całą masę, bo chyba wina z tego nie będę już robił. Daje radę co roku. Nie przemarza. No tylko smak nie ten. Ani do jedzenia, ani na wino. Ale dżemy wychodzą pyszne. Znaczy powidła te długo gotowane. Poko tylko trzeba porządek zrobić też, bo też zarośnięte już wszystko się zrobiło. Kilka dni wilgotniejszych i proszę, dżungla. No i trochę jest latorośli położonych. Spoko. No i trawa leży u sąsiada. Teraz. Pod wpływem wiatru i pod wpływem deszczu. Dużych ilości wody. Położyła się u mnie i położyła się w szkodzie u sąsiada. Także tak, ogólnie na winnicy całkiem haraszo. Maliny do zbierania. Ciągle i tak będzie do jesieni. Porzeczki do zbierania i tak nie będzie długo, bo za chwilę to opadną, jak nie pozbieram ich wszystkich. I czarne, i czerwone. A z winoroślą, winorośl do podwiązywania, do popodwiązywania. No i niestety trzeba będzie opryskać, bo inaczej to wiele z tego miał nie będę. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.